Ty jesteś kluczem do swojej duszy. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. E, film ten, film ten nagrywam z pewnym wyprzedzeniem, więc prawdopodobnie, najprawdopodobniej, kiedy go oglądacie, jest już pełnia mm, księżyca w znaku lwa, spod znaku lwa, w znaku lwa. E, I jest to dosyć specyficzna pełnia, em, więc chciałbym tutaj przybliżyć charakterystykę, zrobić tak zwaną prasówkę księżycową. Będę się posiłkował tą książką, którą kiedyś zamówiłem. Jest to Jak działa księżyc. Nie jest ona jakoś mega, hiper, ekstra. Spodziewałem się lepszych rzeczy, ale do takich właśnie um, charakterystyki, takiej prasóweczki jak najbardziej, jak najbardziej pasuje. Um, no i kochani, jak doskonale wiemy, znak zodiaku lew jest to znak zodiaku bardzo asertywny, bardzo taki czasem o niewyparzonym języku. Tego, tak, znak zodiaku lwa ma to do siebie i wiem, o czym mówię, bo ja jestem lwem. Jest to również odważny znak zodiaku i takie energie będzie tutaj, um, będą tutaj wokół tej pełni. I ja może pozwolę sobie przeczytać charakterystykę tego księżyca, tej pełni. Pełnia księżyca w znaku lwa. Ta pełnia księżyca szczególnie sprzyja osobom spod znaku barana, bliźniąt, lwa, wagi, strzelca i wodnika. Jest jednak okresem niosącym ze sobą większe wyzwania dla osób spod pozostałych znaków. No i tak, zgodzę się z tym, energetyka tego księżyca już ze mną współgra. Wyjątkowo nie odczuwam tutaj żadnych negatywów tego, tej pełni, która nadchodzi. Wręcz bym powiedział, że podbija cechy mojego znaku zodiaku, czyli lwa. No i jak ja to nagrywam, jest dzień przed pełnią. Wy jak będziecie to oglądać, to już będzie pełnia, czyli to będzie, um, kochani, środa, szesnastego luty e, i od godziny około osiemnastej będzie zaczynać się już ta pełnia. siedemnasta z kawałkiem, nie wiem, koło, osiem, koło, koło osiemnastej, siedemnasta pięćdziesiąt cztery chyba, czy, czy jakoś tak, nie wiem dokładnie. Mam księżyc, mam tutaj um, kalendarz księżycowy, zaraz spróbuję go tutaj włączyć.
I zobaczyć <clears throat> konkretną godzinę, kiedy ta pełnia nastanie dla Was, żebyście się mogli przygotować. Znając życie, ten film pojawi się z samego rana, więc będziecie mieli troszeczkę czasu. Ja przedstawię tutaj, co można robić przed tą pełnią. I tak, kolejna faza księżyca, szesnastego lutego, siedemnasta pięćdziesiąt sześć. O godzinie siedemnastej pięćdziesiąt sześć nastanie pełnia i wtedy już można czynić różne, przeróżne rzeczy. No ale dobrze, no ale ja przedstawię tutaj charakterystykę. Jaka panuje energia? E, pogodna i dumna, może nawet zbyt dumna. Tak jak lwiątka potrafią być zbyt dumne i jak ja nagrywam ten film, jest dzień przed pełnią, czyli wtorek. No i muszę powiedzieć, że tak, że energia jest ze mną integralna i to bardzo. E, no była sytuacja, że uniosłem się dzisiaj dumą e, i, i, i takim troszeczkę może językiem niewyparzonym, no ale pełnia, no. Jesteś, jestem tylko częścią kosmosu, <laughs> więc no ale wiadomo, no jak mamy tutaj, e, kochani, e, informacje, to już możemy gdzieś tam jakoś e, lawirować, coś tutaj mm, uważać albo nad czymś pracować. I teraz tak, pięć głównych pytań podczas pełni księżyca w lwie. E, Czy nie zachowuję się zbyt egocentrycznie, egoistycznie lub dumnie? Czy nie wysługuję się ludźmi wokół siebie? Czy nie jestem arogancki, próżny, bezczelny lub, lub pompatyczny? Czy wyrażam siebie wystarczająco kreatywnie? Czy wykazuję się wystarczającą miłością i dbałością o siebie? I fajnie byłoby zadać sobie podczas tej pełni te pytań, te pytania, te pięć pytań i zgłębić się tutaj w głos swojej duszy i uzyskać odpowiedzi na nie, kochani. I przesłanie. Pełnia księżyca w znaku lwa jest dobrym czasem na odwołanie się do naszej pokory, kochani, czyli żebyśmy byli bardziej z pokorą podchodzili do życia. Nie tak jak lwy potrafią unieść się dumą, zdenerwować na wszystko i na wszystkich, a czasami nawet nie widzieć tutaj w sobie e, jakichś negatywów czy, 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 czy winy w sobie. E, Także, także, także tak. Ja tylko sobie chyba muszę lampę troszeczkę... Tak, teraz powinno być lepiej, bo mnie troszeczkę prześwietla. I znajdź równowagę pomiędzy potrzebami twoich przyjaciół, a twoimi własnymi potrzebami. Czy, kochani, nie bywa tak, że my gdzieś tam jednak myślimy bardziej egoistycznie? I to nie tyczy się tylko lwów, to dotyczy się każdego z nas. Każdy z nas czasem ma takie chwile, że gdzieś tam jest sfokusowany bardziej na sobie, tak?
No i warto by jednak też docenić to, że może ktoś inny potrzebować naszej pomocy. Wybacz. Zastosuj ceremonię wybaczania z księżycem. Na kartce papieru sporządź swoją listę przebaczania, a następnie spal ją. To też jest fajny taki czas, to jest połączenie rytuału troszeczkę z intencjami, ponieważ można wtedy faktycznie odciąć się od jakichś starych schematów, wybaczyć, zamknąć przeszłość, wymazać tablicę i dać miejsce na pisanie nowej historii, kochani. Bądź wdzięczny. Zastosuj ceremonię wejścia w stan wdzięczności. Na kartce papieru sporządź swoją listę wdzięczności, a następnie również ją spal. To jest bardzo też fajny pomysł, żeby takie energie puścić do kosmosu, kochani. No bo wiadomo, no, kosmos nas słucha. Czasami brak naszej konkretne, naszego konkretnego sprecyzowania powoduje, że owszem, dostajemy to, co chcemy, ale w inny sposób, albo to się nie spełnia, ponieważ generujemy energię braku e, i tak dalej, i tak dalej. E, jutro, jutro, dzisiaj, jak to oglądacie, w zależności kiedy to oglądacie, e, ja to będę publikować jutro, czyli wy oglądacie w pełni. Pełnia Księżyca w Lwie będzie dobrym czasem również na wszelkiego rodzaju tutaj afirmacje, inkantacje, um, intencje, świece intencyjne, rytuały z tym związane, tak, kochani? To jest też dobry czas. Um, energia będzie silna, energia będzie silna. Fajnie, moje osobiste również jest takie odczucie. Um, Nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, zwłaszcza osoby, które zajmują się kartami. Czy są osoby, które na przykład wystawiają karty na działania tutaj księżyca? Ogólnie rzecz biorąc, wiadomo, że księżyc ma tutaj właściwości ładujące, tak? Energią. Ale też, kochani, zwróćcie uwagę na to, jaką energią, w jakiej planecie i właśnie w jakim znaku zodiaku jest księżyc. I tutaj bardzo odważną, konkretną i zdecydowaną energią wydaje mi się być pełnia księżyca w, w lwie. I fajnie byłoby, myślę, nie wiem, może napiszcie w komentarzu, czy macie inne zdanie, albo czy podzielacie moją opinię, jak to u was wygląda. Ja myślę, że fajnym pomysłem byłoby wystawić jednak podczas tą pełnię księżyca wszelkiego rodzaju karty, kamienie, aby naładowały się tą um, energią odwagi, tak? Um, dumy, e, na przykład powiedzmy um, Karty mogą dawać konkretne odpowiedzi, naładują się tą energią takiej zdecydowania, być może czytania będą bardziej klarowniejsze, jeszcze bardziej. Kamienie, czarny turmalin na przykład, albo kryształ górski można naładować tymi energiami i one będą tutaj naładowane tą energią księżyca, co będzie tutaj powodować pogodę ducha, asertywność, ale również dumę, tak? Czarny turmalin albo, albo kryształ górski będzie tutaj silnie oddziaływujący, dumnie będzie nas ochraniał, czerpał energię, będzie to energia pozytywna, waleczna, tak samo jak i turmalin, ale to są takie moje przemyślenia, nie wiem, nie wiem, być może ktoś się ze mną nie zgodzi, ale ja myślę, że naprawdę fajnie, warto fajnie tę energię wykorzystać tego księżyca w lwie, więc, więc tak. Też fajnym tutaj, ja jestem osobą, która oczyszcza, odcina podczas pełni, ale i podczas nowiu. Są bardzo różne tutaj teorie, kiedy oczyszczać, kiedy nie oczyszczać. Kochani, powiem tak, na pewno nów jest dobrym czasem, kiedy robimy sobie listę intencji, marzeń, to co chcemy, żeby do nas przybyło, tak? Bo później będzie księżyc przybywający po nowiu. Ale również i nów jest to ostatni dzień, bo to jest tak jakby mm, przełamanie cykli, tak? Pomiędzy mm, ubywającym a wzrastającym. I ja mam osobiste mniemanie, że podczas nowiu również można oczyszczać, ściągać e, uroki, klątwy i tak dalej, i tak dalej. Na pewno dobrym e, tutaj jest, e, kochani, czas również pełni księżyca. Pełnia księżyca według mnie jest fajnym czasem dla wszelkiego rodzaju maści, rytuałów, e, intencji, inka, inkantacji, czy, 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 czy tutaj wróżb, oczyszczeń i tak dalej. E, Więc też fajnie byłoby, bo tutaj będzie duża moc. I naprawdę weźcie pod uwagę, że znak zodiaku lwa jest e, znakiem walecznym, silnym, e, zdeterminowanym czasem, e, więc naprawdę ta energia rysuje się bardzo, ale to bardzo ciekawie. E, I to chyba byłoby tyle, co bym chciał wam przekazać. Taka prasówka księżycowa, pełni księżycowej. Mam nadzieję, że wam to się przyda. Fajnie byłoby na pewno tutaj bursztyny i kryształy górskie na pewno ładować. Dlaczego? Bo jednym z kamieni przypisanych do lwów jest kryształ górski, tak? Jest kryształ górski. I ja myślę, że to przyniesie fajne tutaj, fajne, No fajne energie, fajne energie, które będą później e, po tej pełni jeszcze długo emanować, nas wspierać. E, mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Nie ma, je, nie ma ich za często. Czasem o jakiejś pełni zrobię, czasem o jakiejś pełni nie zrobię. E, więc mam nadzieję, że Wam się takie coś podobało, że Wam się przyda, kochani. E, także, także może częściej się takie pojawią. E, piszcie w komentarzach, jakie Wy macie podejście, jakie Wy macie tutaj, e, kochani, e, plany na tę pełnię, która się będzie zadziewać. E, czy będą to intencje, czy będą to mm, szczegółowe oczyszczanie wróżby, czy może właśnie ładowanie mm, swoich narzędzi, czy, czy, czy kamieni, amuletów i tak dalej, i tak dalej. E, dziękuję Wam bardzo za ten film. E, życzę Wam udanej pełni, aby energie tutaj były sprzyjające dla każdego, jak najmniej, jak najmniejszego wpływu pełni negatywnego. E, zwróćcie uwagę, kochani, że ten księżyc w lwie e, może być silny i też mogą pojawić się problemy z bezsennością albo z taką pełną energi- energicznością. E, hormony mogą buzować w tym dniu, energetyka. E, także też na to bym zwrócił uwagę. No cóż, kochani, dziękuję Wam za, za ten film. E, tutaj zapraszam do subskrypcji mojego kanału oczywiście, do e, kliknięcia dzwoneczka, do e, napisania komentarzy. No i co, kochani? No i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki ee, i do zobaczenia. I do zobaczenia, kochani. Pa, pa. Ty jesteś kluczem do swojej duszy.